Aby uczcić pewne wieści o Warhammerze, zdecydowałem się odbyć pielgrzymkę do pierwszego miejsca, w którym ponad 30 lat temu kupiłem modele Warhammera. Do małego sklepu na mojej rodzinnej wyspie Jersey. Mój niesamowity zespół i ja wraz z genialnymi umysłami z Games Workshop pracowaliśmy w pokojach koncepcyjnych, opracowując nowe podejście do ogromu i wspaniałości świata Warhammera. Razem przeglądaliśmy mnóstwo niesamowitych postaci i przeglądaliśmy stare tomy i teksty. Nasze połączone wysiłki doprowadziły nas do fantastycznego miejsca na początek naszego wszechświata, co zostało uzgodnione z osobami na wysokich stanowiskach, zarówno w Amazon, jak i w Games Workshop. To miejsce startu pozostanie na razie tajemnicą. Obserwujcie jednak tę przestrzeń, więcej pojawi się z czasem. Waszmościowie, waćpanny, wygląda na to, że wygraliśmy. Wygraliśmy serialowe uniwersum Warhammera 40 000. Z tej strony Drwal Rębajło i zapraszam do dzisiejszego materiału. Na dzień dobry, pozwólcie, że tradycyjnie już podziękuję wszystkim za obecność i aktywność. Szanowni Państwo, nie wiem, czy zauważyliście, ale grubo przebiliśmy już granicę 209 tysięcy subskrypcji i lecimy, lecimy, nie śpimy do 210. Pięknie, więc dziękuję każdemu, kto dołożył swoją cegiełkę do tego wiekopomnego dzieła oraz rzecz jasna zachęcam wszystkich niezdecydowanych i wszystkich nowych widzów do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Szanowni Państwo, dzisiaj zaś na kanał wraca temat, który tak naprawdę prosił się aż o to, aby go skomentować od kilku dobrych dni i aż mi się palił w rękach. No ale jak tu miał się nie palić, skoro wieść jest naprawdę ogromnej wagi. Ogromnej zarówno dla fanów marki Warhammer 40 000, ale także dla graczy, czy też w ogóle dla wszystkich, którzy lubią dostawać dobre produkcje, dobre seriale, dobre adaptacje. Ponieważ wiele na to wskazuje, że szykowane filmowo-serialowe podejście do uniwersum Warhammera 40 000 właśnie takie będzie. No, starczy powiedzieć, że w obliczu najnowszych informacji nawet ja mogę sobie pozwolić na dozę ostrożnego optymizmu. Także co, moi drodzy, no zapinamy pasy i lecimy z tematem. Szanowni Państwo, jeżeli śledzicie moje materiały na temat Warhammera 40 000, to z pewnością zauważyliście, że kwestia filmowego podejścia do tego uniwersum, no to był niezły roller coaster, pełen wzlotów, upadków, szans i zagrożeń. Wpierw około rok temu dostaliśmy radosną informację o tym, że nie tylko podjęto się w końcu tworzenia serialowo-filmowego uniwersum Warhammer 40 000, ale także głową tak zwanego przyszłego Warhammer Cinematic Universe miał być nie kto inny jak Henry Cavill. Henry Cavill, czyli aktor powszechnie znany choćby z roli Supermana, czy z roli Geralta z Rivii. Prócz tego jednak Henry prywatnie jest ogromnym fanem właśnie uniwersum Warhammera 40k.
Czego wyraz dawał wielokrotnie, zarówno w social mediach, jak i w przeprowadzonych z nim wywiadach.
The easy answer is Warhammer 40,000. That is my jam. Do you know Warhammer at all? Warhammer 40,000, that kind of stuff, that world?
Is it World of Warcraft?
Warhammer.
Warhammer, I'm a fool.
Yeah. <laughs> Yeah, it's Warhammer, Greg.
Zresztą, co ja będę gadał, sam wykrakałem to, że Henry coś musi tam jakoś kombinować po drodze z uniwersum Warhammera 40k i mówiłem o tym w jednym z moich materiałów na długi, długi, długi czas, zanim w ogóle cokolwiek oficjalnie zostało przyklepane. Ot kolejny dowód na to, że warto Drwala subskrybować, no bo ten paskudny, łysy maruda z YouTube'a wyjątkowo często ma rację. Tak czy inaczej, wiadomość o postawieniu Henry'ego na czele Warhammer Cinematic Universe wzbudziła nie lada entuzjazm. Ba, słuchajcie, no my wszyscy byliśmy zachwyceni. Oto bowiem nie tylko pojawiła się w końcu szansa na to, że zobaczymy zekranizowanie tak lubianego przez nas uniwersum, ale także szansa, że zostanie to zrobione dobrze. No bo kto inny zadbałby o porządek wyszykowanej adaptacji? Kto inny zadbałby o to, żeby to było wysokiej jakości i żeby było to wierne z materiałem źródłowym, który to przecież jest lubiany przez setki tysięcy, jak nie miliony fanów na całym świecie. Kto inny by o to zadbał, jeżeli nie jeden z tych fanów? Czyli właśnie Henry Cavill. Tak, wszystko zapowiadało się pięknie. Jednakże bardzo szybko miały w tej sprawie pojawić się nieoczekiwane zwroty akcji. Ale gdy już o zwrotach akcji mówimy, czymś się wam pochwalę. Dostałem coś takiego. <laughs> Może to otwórzmy w jakimś bardziej ustronnym miejscu. To wielkie pudło dostałem od sklepu battlecult.pl, licencjonowanego sklepu z figurkami i akcesoriami Warhammer i z innych gier bitewnych. Wiecie, jak to jest, zgadaliśmy się na Insta i tak od słowa do słowa postanowili sprawić mi prezent jeszcze przed świętami. I to jaki prezent? Zestawy figurek zarówno z Warhammera 40k, jak i z Warhammera Fantasy. Od pojedynczych figurek i mniejszych setów, aż po duże lub wręcz ogromne zestawy, które sprawią, że zaświecą się oczy każdemu fanowi bitewniaków. Chciałeś zacząć przygodę z figurkowym Warhammerem, ale nie wiedziałeś jak? Spoko. Sięgnij po oferowane na BATTLECULT sety startowe, w których znajdziesz nie tylko zestaw armii na początek wraz z zasadami gry, ale także farby do własnoręcznego pomalowania figurek. Szukasz czegoś większego? Na stronie BATTLECULT znajdziesz całe armie ulubionych frakcji, w tym także wielkie, imponujące zestawy, takie jak widoczny tutaj Kill Team, figurkowa gra bitewna z całą mapą do zbudowania i wieloma wariantami scenariuszy na długie, długie wieczory. A dla maniaków figurek ruchomych albo tych, którzy nie mają czasu malować, jest także małe co nieco. Mega szczegółowe, świetnie wykonane warhammerowe figurki od Joy Toy z wieloma zmiennymi elementami ekwipunku. Przywitajcie mojego nowego kompana przy montażu filmów.
To wszystko i dużo, dużo, dużo więcej znajdziecie na stronie sklepu battlecult.pl. A w razie pytań nie bójcie się do nich napisać. W sklepie pracują prawdziwi pasjonaci, którzy chętnie odpowiedzą na wszystkie wasze pytania i polecą najlepszy zestaw pod wasze potrzeby. Ceny na battlecult.pl są naprawdę atrakcyjne, a dodatkowo z okazji świąt i Nowego Roku specjalnie ode mnie. Z kodem zniżkowym DRWAL5 macie 5% rabatu na cały asortyment w battlecult.pl. Co więcej, dostępny w magazynie asortyment wysyłany jest w ciągu 48 godzin. Także coś czuję, że kurierzy do samego dnia świąt będą mieć ręce pełne roboty. Cóż pozostaje mi dodać? Dziękuję pięknie sklepowi battlecult.pl za pomoc w moim rozpoczęciu własnej figurkowej warhammerowej przygody. Link do strony sklepu zostawiam w opisie materiału i, że tak powiem, życzę wam pomyślnych zakupowych łowów. A teraz lećmy dalej z dzisiejszym tematem. Cała sprawa z Warhammer Cinematic Universe wyglądała naprawdę dobrze, jednakże niestety szybko zaczęły pojawiać się nad projektem ciemne chmury. Wpierw, ni to z gruchy, ni z pietruchy, właściciele marki Warhammer, czyli firma Games Workshop, zaczęła dodawać do swojego uniwersum elementy ewidentnie dyktowane nie tyle jakością czy chęcią rozbudowy fabularnej tego uniwersum, ale postępowością, różnorodnością, inkluzywnością i inną srością. Zobrazowało się to w ubogaceniu oddziałów jednej z frakcji Imperium, złotozbrojnych Custodes, o jednostki kobiece.
You will obey it.
Dlaczego było to coś dziwnego? No, ponieważ w samym Imperium istniały już całe frakcje złożone tylko i wyłącznie z kobiet. To raz. A dwa, jeżeli chodzi o oddziały Custodes, to właściwie od początku ich istnienia, od dekad, w każdym możliwym medium, w figurkach, w książkach, w innych materiałach, zawsze i wszędzie oddziały te składały się tylko i wyłącznie z mężczyzn. Co jak najbardziej było logiczne, patrząc na to, że ujmując to mocno skrótowo, oddziały te to są tacy mega podrasowani Space Marines, a ci również składają się jedynie z mężczyzn. Co więcej, kobietki w tych oddziałach pojawiły się od tak nagle, po prostu, bez żadnego wyjaśnienia, to raz, a dwa, gdy tylko fani zaczęli pytać, o co chodzi, jak to się stało, jak do tego doszło, nie tylko nie otrzymali oni odpowiedzi od właścicieli marki, ale wręcz zaczęli być ostentacyjnie zlewani. One tam przecież zawsze były, tylko nie widzieliście. Nic więc dziwnego, że wywołało to sprzeciw fanów. Sprzeciw tym bardziej będący na miejscu, ponieważ nie trzeba być Sherlockiem, żeby zauważyć, że właśnie od takich rzeczy się to wszystko zaczyna. Tak zaczyna się psucie danej marki poprzez polityczną poprawność. Wprowadzanie w danej marce od tak z czapy elementów nijak do niej niepasujących. I robienie tego wszystkiego przy jednoczesnym ignorowaniu głosów dotychczasowych fanów. Szerzej o tym incydencie mówiłem w innym moim materiale, tak czy inaczej, po nim można było się domyśleć, że w świecie Warhammera gdzieś tam za kulisami zaczęło się coś mocno burzyć. A Potwierdzeniem tego była kolejna wiadomość dotycząca właśnie szykowanego serialowo-filmowego uniwersum Warhammera. Wiadomość, wedle której prace nad tymże uniwersum zostały zawieszone. W raporcie z lipca tego roku informowano nas bowiem, że umowa między właścicielami marki, firmą Games Workshop, a podejmującym się produkcji serialu Amazonem może nie dojść do skutku i cały projekt może szlag trafić. Powodem tego poróżnienia pomiędzy podmiotami miały być różnice w podejściu do wytycznych dotyczących spraw kreatywnych. Jakież to były wytyczne? Jakież to sprawy kreatywne poróżniły właścicieli marki razem z Amazonem? No cóż, patrząc na to, że Amazon w całej swojej korporacyjnej, molochowej istocie piastuje tym właśnie politycznie poprawnym, postępowym, inkluzywno-różnorodnym wartościom, można było się szybko domyślić natury tych różnic kreatywnych. Nic dziwnego, że fani szybko zaczęli łączyć kropki i niewykluczonym jest, że wcześniejsze siłowe wprowadzanie tej postępowości do Warhammera mogło być właśnie wynikiem nacisków na właścicieli marki ze strony Amazona. Ba, niektóre ploteczki mówią wprost, że pierwotnie Amazon chciałby wprowadzić kobiety we wszystkich zakonach Space Marines, a biednych Custodes rzucono im jako taki ochłap na pożarcie. Wielce prawdopodobnym jest więc, że przez ten cały czas Amazon i Games Workshop nie mogli dojść ze sobą do porozumienia właśnie na tej kwestii, ponieważ jedni chcieli zdecydowanie za dużo, niż chcieli im dać drudzy. Jednakże tym, kto na pewno mógł, że tak powiem, stanąć okoniem do wprowadzania kolejnych postępowych elementów w uniwersum Warhammera, mógł być sam Henry Cavill. Ponieważ, tak jak już wspomnieliśmy, jest to człowiek, który sam jest ogromnym, wieloletnim fanem uniwersum Warhammer 40k. Henry realnie jara się tym settingiem, zbiera figurki, gra i zapewne posiada niesamowitą wiedzę na temat uniwersum Warhammera 40 000 i realnie chce, by serialowa adaptacja tego uniwersum była nie tylko wielka, ale i wierna temu uniwersum, które przecież sam poznał i polubił. Co więcej, przypominam, że Henry Cavill doskonale wie, jak może skończyć się ignorancja wobec materiału źródłowego i skupienie się nie na jakości, lecz na politycznej poprawności w przypadku robienia adaptacji. Doskonale to wie, ponieważ mógł tego doświadczyć z pierwszej ręki, odgrywając główną rolę w Netflixowym produkcie wiedźminopodobnym. W serialu, który był tak marnym podejściem, tak pozbawionym zrozumienia, o co w ogóle chodziło w materiale źródłowym i tak bardzo stawiającym za priorytet nie dobrą fabułę, czy w ogóle jakość całości, ale odhaczanie kolejnych podpunktów postępowej nowoczesności, że aż kłuło to po oczach. I to zarówno widownię, jak i samego Henry'ego Cavilla, który, jak wiemy, ostatecznie odszedł z projektu, mimo że grał przecież w nim tytułową rolę.
Także łącząc te wszystkie kropki w jedną całość, dosyć łatwo jest znaleźć tę kość niezgody, na bazie której zainteresowane stworzeniem serialowej wersji Warhammera podmioty nie mogły się dogadać w kwestiach kreatywnych. Od tamtego czasu minęło jednak wiele miesięcy. Miesięcy, w trakcie których cisza wokół całego projektu była wręcz niepokojąca. No ale jak wiemy, przez te wszystkie miesiące świat nie stał w miejscu. Wydarzyło się choćby coś takiego jak premiera gry Space Marine 2. Gry, która przypomniała wszystkim, o co w ogóle chodzi w uniwersum Warhammer 40k. Uniwersum, które u samego swego zarania, w samej swojej istocie jest przerysowane, skrajnie politycznie niepoprawne, pełne przemocy, dyskryminacji i oczywiście pełne napakowanych testosteronem kosmicznych krzyżowców gotowych walczyć i ginąć z imieniem Boga Imperatora na ustach. <laughs> I gra okazała się światowym sukcesem, czego najlepszym dowodem są miliony sprzedanych egzemplarzy. I miliony te najwyraźniej musiały wywrzeć wrażenie, zarówno na Amazonie, jak i na Games Workshop. Wpierw dowiedzieliśmy się, że Warhammer 40k stał się także częścią miniserialu na Amazonie zwanego Secret Level, w którym to każdy z epizodów opowiada historię bazującą właśnie na danej grze wideo, a następnie doszliśmy do najświeższej informacji. Kilka dni temu Henry Cavill na swoim Instagramie, swoją drogą na mojego też możecie zajrzeć, nie obrażę się, tak czy inaczej Henry potwierdził, że prace nad serialowym uniwersum Warhammer ruszyły. Że decyzja została nareszcie przyklepana, a wszystkie zainteresowane podmioty doszły nareszcie do konsensusu. Informację tę potwierdził także na swojej oficjalnej stronie właściciel marki, czyli Games Workshop, przyznając firmie Amazon wyłączne prawa do filmów i seriali telewizyjnych osadzonych w uniwersum Warhammera 40 000 wraz z opcją w przyszłości rozszerzenia tego także na uniwersum Warhammer Fantasy. Krótko mówiąc, jest to już pewne. Prace nad filmowo-serialowym Warhammerem ruszyły z kopyta, kasę na całość łoży Amazon, zaś głową całego projektu oraz producentem wykonawczym jest nikt inny jak Henry Cavill. Czy to więc oznacza, że w końcu wygraliśmy? Że w końcu my, fani, gracze albo po prostu ludzie chcący dostać dobry serial mają powody do radości? Pozwalam sobie na tę ostrożną dozę optymizmu i powiem tak. Tak się przynajmniej wydaje. Otóż oczywiście, wiadomo, że na dzień dobry mamy nieszczęsnego Amazona, który jak wiadomo lobbuje za całą tą postępowością, nowoczesnością. Kto wie, możliwe, że nawet i w samym Games Workshop również są takie naciski z tej czy z tamtej strony. Jednakże obie te firmy miały już okazję się przekonać, co tak naprawdę się sprzedaje, a co się nie sprzedaje. Dla Amazonu wielkim kubłem zimnej wody powinna być choćby sromotna klęska niczego innego jak szeroko omawianego tutaj na kanale serialu Rings of Power. No w końcu 3/4 miliarda dolców wyłożone na produkcję tylko przy pierwszym sezonie, no same się nie odrobią, prawda? Dla Games Workshop zaś zapewne sukces Space Marine 2 był właśnie tym przypomnieniem tego, czego w ogóle chcą od nich ich odbiorcy, czego chcą ich fani, czego w ogóle chcą ich klienci. Bo tak jak powiedziałem, sukces tej gry mówi sam za siebie. I sądzę, że obie firmy doskonale zdają sobie sprawę jeszcze z czegoś innego, mianowicie, że dobre medium, dobra adaptacja jakiegoś medium napędza sprzedaż materiału źródłowego, tak powiedzmy. Idealnym przykładem, że tak powiem, z pierwszej ręki był choćby sukces serialu Fallout, który przecież został zrobiony przez Amazon. Sam serial może i nie był pozbawiony wad, jednakże był na tyle dobry, aby odnieść sukces. No i co? Właściciele marki, czyli firma Bethesda, na samej sprzedaży gier po serialu zarobiła około 80 dodatkowych milionów dolców. Można, można. W tym przypadku więc zarówno Amazonowi, jak i Games Workshop powinno zależeć na tym, żeby serialowy Warhammer się przyjął. A żeby on się przyjął, to musi on być zarówno dobrym serialem, jak i dobrym Warhammerem. A to, że stojący na czele projektu Henry Cavill chciałby, żeby to był dobry serial i dobry Warhammer, no tutaj już widzieliśmy w trakcie tego materiału więcej niż jeden dowód, żeby to potwierdzić. Ba, na długo jeszcze zanim cokolwiek zostało ustalone, Henry został niegdyś spytany w jednym z podcastów właśnie o możliwą serialową bądź filmową adaptację uniwersum Warhammer 40k. I przypominam, że stwierdził wtedy, że gdyby coś takiego miało kiedyś powstać, to musiało to by być coś o jakości zbliżonej do filmowego Władcy Pierścieni. I tu mówię o tym dobrym Władcy Pierścieni, a nie o tej popierdółce od Amazonu. I co prawda wciąż nie znamy szczegółów warunków, na bazie których wcześniejsze sporne kwestie kreatywne zostały zażegnane. Jednakże rola Henry'ego Cavilla jako głowy całego projektu, producenta wykonawczego, a zarazem najprawdopodobniej aktorskiej gwiazdy szykowanych seriali, napawa mnie osobiście, no przynajmniej optymizmem. Ponieważ w przeciwieństwie do choćby wspomnianego Netflixowego produktu wiedźminopodobnego, tutaj Henry Cavill posiada realny głos i znaczenie w nadaniu kierunku całemu projektowi. Są więc duże szanse na to, że zadba on o to, by serialowy Warhammer był taki, jaki być powinien. A więc taki, z którego zarówno on, jak i my będziemy zadowoleni. Czy więc my jako fani możemy w końcu odetchnąć z ulgą? Czy możemy już wznosić okrzyki zwycięstwa i patrzeć pozytywnie w przyszłość serialowego uniwersum Warhammer 40k? No cóż, myślę, że ostrożnie, optymistycznie patrząc na całość, myślę, że jednak chyba tak.
Dużo więcej przemawia za niż przeciw. Oczywiście nadal będziemy trzymać rękę na pulsie i czekać na jakiekolwiek pierwsze zajawki odnośnie szykowanego projektu, jednakże mam taką właśnie ostrożną, optymistyczną nadzieję na to, że Henry Cavill jednak dowiezie. Piszcie w komentarzach, moi drodzy, co wy sądzicie na ten temat? Jak się na to zapatrujecie? Jakie jest wasze zdanie? Komentarze oczywiście należą do was. Ja ze swojej strony przypominam, odwiedźcie koniecznie sklep battlecult.pl, link jest w opisie. Sprawdźcie znajdujące się tam właśnie zestawy z Warhammera, Warhammera 40k, Warhammera Fantasy, z innych również gier figurkowych, bo jest tam tego od groma. Możecie też się zaopatrzyć oczywiście w takiego własnego Space Marine. Widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Z brodatym pozdrowieniem i za Imperatora.